Kierunki medyczne, które są prowadzone na Wydziale Nauk o Zdrowiu, <clears throat> którego, którego dziekanem jest pani profesor Dmoch-Gajzlerska. Prowadzimy studia na kierunku pielęgniarstwo, położnictwo i na, kierun- na kierunku fizjoterapia. Wszystkie te studia mamy na poziomie studiów pierwszego stopnia, również drugiego stopnia, a kierunek fizjoterapia prowadzony jest w ramach jednolitych studiów magisterskich. Od pięciu lat prowadzimy też filię swoją, którą założyliśmy w Otwocku, więc można powiedzieć, że mamy też doświadczenie w prowadzeniu i w prowadzeniu filii. W filii w Otwocku prowadzimy jeden kierunek studiów, tam mamy Wydział Nauk Medycznych, studia pierwszego i drugiego stopnia na kierunku pielęgniarstwo. Cieszą się dużym zainteresowaniem, w filii mamy blisko pięciuset studentów. Chcę powiedzieć, że dzięki temu, że realizujemy standard w taki specyficzny dla siebie sposób, z taką dobrze dobraną kadrą w oparciu o dobrze wyposażone pracownie dydaktyczne, możemy się poszczycić dobrą jakością kształcenia. Na tyle, że nasi absolwenci nie mają najmniejszych problemów ze znalezieniem pracy, zarówno ci, którzy studiują w, w Otwocku, jak też ci, w, którzy studiują w siedzibie uczelni. Jestem przekonana, że także za trzy lata absolwenci, którzy pierwsi wyjdą z tej uczelni, też będą świetnymi fachowcami i specjalistami, zasilą kadry szpitali, podmiotów leczniczych, a Izba będzie mogła powiedzieć, że odnieśliśmy wspólny sukces dzięki takiemu zaangażowaniu. Szanowni Państwo, jeśli będą pytania o program, to w dalszej części, ale chciałabym poprosić o zabranie głosu naszych szanownych gości, jeśli chcieli, chcielibyście Państwo odnieść się do naszych działań i tego, co planujemy, bo są też takie plany dalsze. Chcemy się zaangażować w życie miasta Ostrołęki. Chcemy uruchomić, jeśli będzie taka potrzeba, studia drugiego stopnia również dla studentów, jeśli będzie taka potrzeba i zainteresowanie. Być może będziemy jeszcze też aplikować o inne kierunki medyczne, które będą ciekawe i atrakcyjne, będą też dawały taką alternatywę znalezienia pracy, na przykład kosmetologia, czy na przykład fizjoterapia, która też cieszy się sporym zainteresowaniem wśród kandydatów. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałam, ja jeszcze na pewno będę miała okazję z Państwem rozmawiać, ale w tej chwili chciałabym przekazać głos naszym gościom. Kto z Państwa chciałby zabrać głos? Pani prezydent, bardzo proszę.
Jeżeli tutaj Państwo pozwolą.
Szanowni Państwo, nie wiem, czy jestem słyszalna, ale Szanowni Państwo, nam jako samorządowcom jest bardzo, bardzo miło i myślę, że dzisiaj jest taka historyczna chwila, w której możemy uczestniczyć, związana z możliwością utworzenia takiego kierunku na poziomie już studiów wyższych, które, który kształcił i będzie kształcił pielęgniarki.
Już, już, przed, już.
Jest to zawód bardzo trudny, wymagający, wymagający profesjonalizmu, natomiast jest to zawód zaufania publicznego, jest to zawód, którego odbiorcą jest społeczeństwo. Chyba nie ma nic ważniejszego niż ratowanie zdrowia i życia ludzkiego. Nam jest też bardzo, bardzo miło, że po wielu latach, po wielu, wielu latach wraca taka możliwość kształcenia tutaj w zawodzie pielęgniarek, pielęgniarki na terenie miasta Ostrołęki. Tym bardziej, że mamy wiele placówek medycznych, mamy dużą lecznicę na terenie Ostrołęki, która zapewni też możliwość korzystania z doświadczenia osób, które tam pracują. Poza tym pozwoli młodym ludziom na pozostanie tutaj w tym mieście, na rozwijanie swoich kompetencji, na uzyskanie zawodu, który, na który jest bardzo duże zapotrzebowanie społeczne. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że no, wyższa uczelnia będzie gościła tutaj na terenie Ostrołęki i będzie umożliwiała młodym ludziom zdobycie, do, zdobycie dobrego zawodu. Urząd Miasta zapewnia tutaj Państwa o swoim wsparciu. Będziemy na pewno promować taką możliwość skorzystania z, z edukacji na tym poziomie. I myślę, że miasto bardzo zyska na tym, że taka uczelnia u nas otwiera swoje możliwości kształcenia. Bardzo